Max znowu chciał się ze mną spotkać. A ja znowu się zgodziłam.
Nie ma chwili, żebym o tobie nie myślał. Chcę być przy tobie bez przerwy, patrzeć na ciebie, dotykać cię. Jesteś taka piękna, moja.
Wiedziałem. Wiedziałem, że coś jest nie tak. Ty p*** z jakimś gnojkiem. Jezu, Ewa, no... Widziałem, jak tutaj wchodzili i zdziwiłem się, że korki na statku w wakacje. A to proszę, Ewa mnie zdradza.
Kocham Ewę, a ona kocha mnie. Nie chcemy się dłużej ukrywać.
Stul mordę, gówniarzu, dobrze?
Tomek, przepraszam, ja, ja nie wiedziałam, jak ci to powiedzieć, to, to po prostu wymknęło się spod kontroli.
Ewa cię po prostu nie kocha.
To mi się wydaje, że możesz moją żonę, co?
Tomek, zostaw go! Pomocy!
Wszystko w porządku? Tak, dziękuję.
No dobrze. To ja was zostawię.
Ale będzie afera.
Boisz się?
Bardzo. Ale z drugiej strony kamień spadł mi z serca. Będę musiała spojrzeć w twarz matce Maxa. Lubiła mnie jako jego nauczycielkę. Ale jak się dowie, co naprawdę nas łączy, to wpadnie w szał.
Kocham cię. Będzie dobrze.
Nie wiem, czy będzie dobrze, ale też cię kocham.